Cześć wszystkim, ja jestem Sheamer i jak pewnie część z Was wie, biorę udział w obecnej rekrutacji na kwadratową masakrę. Mój film został ciepło przyjęty, trochę osób z Was go oglądało, sporo było komentarzy pozytywnych, wspierających mnie, co mnie bardzo zmotywowało do pracy. I niezależnie od tego, czy się dostanę, czy się nie dostanę, mam plany, mam strategię i na pewno planuję tutaj zadbać o YouTube'a. Od razu też przepraszam za stres i jakieś jąkanie się. I moje doświadczenie z YouTube'em jest małe, dopiero się wdrażam, więc musicie wybaczyć mi ewentualne właśnie zgubienia tematu. Możecie zapytać, co mam do zaoferowania. Mam do zaoferowania siebie. Możecie wpadać na streamki, gadać ze mną na każde tematy, pisać do mnie na Discordzie, czy w różnych innych miejscach. Ja chętnie porozmawiam z wami na każde tematy, ponieważ staram się stworzyć społeczność, która będzie pozytywna i która po prostu będzie mogła nawzajem fajnie się wspierać i współpracować ze sobą. Dodatkowo oferuję wam też również ciekawe gry. Na pewno nie będziecie się nudzić, każdy znajdzie coś dla siebie. Zarówno dla fanów Minecrafta znajdzie się seria z Minecraft, taka inna, czy nawet serwer wspólny. W trakcie swojego streamowania stworzyłem już kilka serwerów, gdzie wspólnie graliśmy, budowaliśmy i część widzów właśnie fajnie się bawiła. No wiadomo, zdarzały się przypadki, gdzie no niektórzy starali się tylko i wyłącznie zepsuć serwer, no ale no to wiadomo jest nieuniknione w takiej roli, jaką ja jestem, tym bardziej, że moja kariera dopiero jest jakby na początku, dopiero się rozwijam, także wiadomo, każde wsparcie też chętnie, chętnie przyjmę. Ale wracając do tematu. Zaczynając od Minecrafta, możecie u mnie zobaczyć takie gry jak Liga, TFT, Minecraft, właśnie to, tak jak wspominałem, ale też różnego rodzaju strzelanki, single player, gry, na które nam tylko przyjdzie ochota. Na przykład możemy sobie zagrać wspólnie w Valoranta albo w CS-a w środku nocy. Czemu nie? Takie streamy też się u mnie zdarzają. Także kochani, z mojej strony oferuję wam YouTube'a, gdzie w najbliższym czasie wleci kilka, kilka filmów, ponieważ mam pewien plan na najbliższy tydzień do świąt, dlatego jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie subika i zapraszam codziennie na nowy content, aż do świąt będzie nowy film, a później już ten materiał będzie na bieżąco wam przedstawiany, także to jeśli chodzi o YouTube'a. Dodatkowo zapraszam na streamki, gdzie możemy sobie na luzie pograć, porozmawiać, porobić różne rzeczy, posłuchać fajnej muzyki. Mam swojego Spotify'a, gdzie możecie dawać mi propozycje utworów i możemy wspólnie tworzyć bardzo fajną playlistę, z której każdy będzie mógł tak naprawdę korzystać, bo Spotify jest ogólnodostępny. Może nie jestem jakimś super prograczem, nie osiągnąłem Radianta, czy nie osiągnąłem Grandmastera w lidze, Ale możecie u mnie znaleźć również ciekawe akcje, na pewno takie innowacyjne zagrania, fajne pomysły i możecie być świadkami niejednej wygranej, jak właśnie te, które widzicie właśnie teraz na ekranie, kochani. A jeżeli oglądacie ten film 14 grudnia, to znaczy, że po godzinie 16 startuje dzisiaj streamek i pewnie będziemy grali aż do samego wieczora, także jeżeli macie ochotę, macie czas, wpadnijcie się przywitać, wpadnijcie powiedzieć cześć, będzie mi naprawdę niezmiernie miło. Z mojej strony to tyle, dziękuję wam bardzo za uwagę i zapraszam na streamy, na filmy i mam nadzieję, że będziemy razem fajnie się bawić. Cześć!